Moja najtrudniejsza podróż życia, myślę, że, że to były dwie takie podróże. Jedna podróż to była wyprawa z Jaśkiem Melą na obydwa bieguny ziemi, kiedy byłem odpowiedzialny właśnie nie za swoje życie, ale, ale też za, za życie młodego, młodego człowieka, który, który stracił swojego brata, który był nadzieją też rodziców, a który uległ wypadkowi i w tym wypadku stracił rękę i nogę. I myślę, że odpowiedzialność właśnie za Jaśka to była rzeczywiście, to był chyba taki najtrudniejszy ciężar, który, który dano było mi nieść podczas wypraw, ale też jakby drugi biegun wyprawa z Polą przez Polskę, kiedy też Pola miała półtora roku i razem z Polą mm, przemierzaliśmy wzdłuż Wisły całą Polskę od, od źródeł Wisły, od Baraniej Góry do, aż do Ujścia, do, do Gdańska. To była też podróż pełna zaskoczeń i pełna różnych trudnych nieraz sytuacji. I myślę, że te dwie podróże właśnie razem na bieguny z Jaśkiem Melą i z Polą przez Polskę to były dwie najtrudniejsze wyprawy w moim życiu.